Dzień dobry. Japońskie czołgi z mangi. Edelweiss i The Nameless. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tych pojazdów na dzisiejsze czasy. Czy ogólnie jest sens wydawać 18, ponad chyba 18 tysięcy golda za te dwa czołgi? Oczywiście, jeżeli ktoś chce wydać, to wyda. To nie jest mój biznes, ale ja chciałbym je porównać do tych czasów, gdzie one weszły, a było to około 5 lat temu, coś koło tego, tak mi się wydaje, a na dzisiejsze obecne czasy. I powiem szczerze, że okej, zobaczmy najpierw twarde dane, a mowa tutaj o parametrach. Najpierw zagramy Edelweissem. Jakie parametry ten pojazd posiada? Jest to czołg średni. Jeżeli chodzi o mobilność, bo tutaj najpierw zaczniemy od tego, jest nieźle, 60 km na godzinę. Naprawdę jest nieźle, mamy ponad 25 koni chyba na tonę, tak więc jest również bardzo dobrze, bym powiedział. Ale penetracja 195 na pociskach podstawowych, 245. Na dzisiejsze czasy dla mnie zdecydowanie za mało. Tym bardziej, że mamy dużo czołgów średnich na 8 poziomie, na tym samym poziomie co ten pojazd, które posiadają nawet 280, a są i które posiadają jeszcze więcej. Tak więc no tutaj niestety nie możemy powiedzieć, że ta penetracja nam wystarczy, dlatego że ten pojazd ma losowanie również do poziomu 10. Opuszczanie działa, na tym również możemy się skupić. Patrząc na opuszczanie działa tego pojazdu, mamy minus 8 stopni, ale nie wiem, czy akurat te minus 8 stopni jest tak centralnie, tak jak stoimy przodem, czy tylko i wyłącznie na bokach, bo wiem, że na tym pojeździe ciężkim, czyli na tym Namelessie, mamy tylko i wyłącznie po bokach, a tak to jest normalnie minus 5 stopni. Jeżeli chodzi o jeszcze działo, co mi w tym dziale nie odpowiada? Zresztą tutaj sami to zobaczycie. Stabilizacja działa, to jest chyba jego słaba strona, bo zaraz zobaczycie, jak będę celował w garnek tutaj tego Amerykańca i nie za każdym razem będą mi te pociski wchodziły. Zobaczcie. I mam stabilizator, i mam również dobrą załogę, mam racje żywnościowe. Mimo to, zobaczcie, no nie mogę, kurde, gościa trafić. Grając na przykład lisem, to jest nie do wyobrażenia. O, teraz się udało. To jest nie do wyobrażenia. Może to mieć również wpływ prędkość pocisków. No i znowu nie trafiłem. Kurde, gościa widzę, no nie wiem, co się dzieje, ale Ale to słuchajcie, nie tylko w tej bitwie to działo jest po prostu takie. Patrzyłem, porównywałem właśnie statystyki z innymi pojazdami, jednak ta stabilizacja działa jest kiepska. Kolejna rzecz, no może pancerz. Również tego pancerza nie posiadamy. Słuchajcie, tutaj tylko mamy na wieży 120, tak więc papier. No, na dzisiejsze czasy nie oszukujmy się, 120 mając na wieży naprawdę nie jest zbyt dobrze. No i zaraz mnie kurde <laughs> gościu zdoi. A zostałem chyba sam, a ich jest dwóch. Wszyscy zjechali na dół, zostawili mnie w cholerę. Ale słuchajcie, no takie bitwy <laughs> się zdarzają. Tu używam tylko i wyłącznie właśnie pocisków tych premium. Niby te pociski premium nie mają aż takiej złej prędkości, tam chyba jest 1100, coś koło tego. No patrząc na przykład na takiego Lisa, gdzie mamy te chyba 1500, coś koło tego, no to jest bardzo duża różnica. Ale pytanie powstaje, czy na dzisiejsze czasy taki czołg średni zdaje egzamin? Nie wiem, dla mnie zdecydowanie raczej nie, bo jest dużo, dużo więcej lepszych pojazdów i no, patrząc ogólnie na jego cenę, jeżeli musimy wydać te 18 tysięcy za dwa pojazdy, ewentualnie tam możemy kupić oddzielnie sobie każdy z tych pojazdów i czy jest sens wydawania ogólnie na te dwa pojazdy takiej kwoty? Mam nadzieję, że odpowiem na to pytanie na koniec materiału. I teraz jeszcze przyjrzyjmy się parametrom działa. Czas skupiania 2,3, celność 0,38. Jak na czołg średni te parametry również nie rozpieszczają. Mamy naprawdę bardzo dużo fajnych czołgów średnich, bardzo dużo. Od tego czasu, jak te czołgi wyszły, bardzo ta gra się tak maksymalnie, no ona się niesamowicie zmieniła. Kiedyś te pojazdy, owszem, miały prawo bytu, ale na dzisiejsze czasy moim zdaniem raczej tak nie jest. Dlatego, że patrząc nawet na penetrację, ogólnie na działo, jest dużo, dużo fajniejszych maszyn. Również to samo tyczy się czołgu ciężkiego, ale zaraz do niego przejdziemy. Tak więc fajnie, że te czołgi wróciły, fajnie, że ci gracze, którzy czekali na te maszyny, tak aby po prostu posiadać je w swojej kolekcji i teraz mają taką możliwość, żeby te pojazdy nabyć. I to jest chyba tylko tyle. I aż tyle bym powiedział. Dla mnie, ja dostałem te pojazdy oczywiście na wypożyczenie i tylko i wyłącznie z tego skorzystam, tak aby zrobić wam materiał, a później mogą dla mnie po prostu nie istnieć. Wiele takich maszyn jest, gdzie no stoją w tym garażu, czekają na lepsze czasy. I tutaj Wargaming jak wprowadzał je z powrotem, mogli nie tylko dać tam chyba temu czołgowi ciężkiemu Namelessowi dali te opuszczanie działa, tam zmienili z minus 5 na po bokach, dali na minus 8, a centralnie mamy normalnie minus 5. Mogli również pomyśleć nad penetracją. Tutaj moim zdaniem to ma również bardzo kluczowe znaczenie. Na dzisiejsze czasy mamy naprawdę dużo, dużo fajniejszych czołgów na tym poziomie. Teraz przechodzimy do Namelessa. Jest to czołg ciężki i <laughs> dla mnie największym mankamentem tego czołgu, słuchajcie, to jest opuszczanie działa, jak i również samo działo. Działo tutaj jest tylko 88 mm, fajne uszkodzenia 300, ale kurde, grając tym pojazdem, wydaje mi się, że strzelamy z działa co najmniej 130 mm, a nie 88. Porównajmy sobie działo na przykład takiego Tigera dwójki. Te działo jest laserowe na tym Tigerze, a tutaj strzelamy jakbyśmy, nie wiem, kurde, z czego strzelali. Tragicznie, naprawdę odczucia dla mnie są tragiczne. Kiedyś może ten pojazd robił furorę, ale no dzisiaj dużo mamy fajniejszych również czołgów ciężkich. Powiedzmy sobie najpierw jego parametry. Tutaj mamy działo 88 mm, uszkodzenia 300 na strzał, penetracja 220, jeszcze jest ok, a na pociskach premium mamy 260. Ok, to się jeszcze da obronić. Losowanie również do dziesiątek, ale no jeszcze wspomnijmy o mobilności. 50 km na godzinę, niewiele mamy pojazdów ciężkich, które jeżdżą akurat z taką prędkością. Ale słuchajcie, właśnie, zobaczcie na jego sylwetkę. Ta sylwetka jest olbrzymia. Jeżeli gdzieś tam wystawimy bok, bez żadnego problemu przeciwnik nas przebija i to bez żadnego, uwierzcie mi, problemu wszystko bok łapie, tak? Kolejna, taki największy właśnie mankament dla mnie akurat w tym czołgu jest opuszczanie działa. Minus 5 stopni, ewentualnie na bokach niby jest minus 8, chociaż no ja aż tego tak nie odczułem. Zobaczcie, jaki ten kadłub jest wysoko podniesiony, a jak ta wieża wygląda na tym kadłubie. Bardzo śmieszna konstrukcja ogólnie. No i właśnie to działo. To działo niby jest 88 mm, ono o wiele fajniej powinno się zachowywać, no ale mówię, strzelamy tak jakbyśmy strzelali, kurde, z jakiegoś ruskiego działa, co najmniej te 130 mm, kurczę. Podobna konstrukcja można by było porównać czołgi francuskie ciężkie. One również bokiem są bardzo duże i tam na te boki musimy uważać. Tak samo wygląda mniej więcej to tutaj. No. Dobra, udało mi się przejechać. Chciałem tego buraska tutaj zaatakować. I teraz zobaczcie, byle jaka górka. Ja nie jestem w stanie opuścić działa. <laughs> Naprawdę to jest tragiczne. O teraz, zobaczcie, nie jestem w stanie, no teraz przycelowałem, spoko. Nie jestem w stanie na małych pagóreczkach opuścić działa. No, gościu mnie raczej nie skończy. Czy ktoś mi pomoże?
Widzieliście? Nie można, kurczę... O, dopiero teraz odjechałem delikatnie tak, aby opuścić działo. No to jest wielka tragedia i to w niejednej bitwie z tym się spotkałem. Owszem, ten czołg potrafi odbić. Tutaj naprawdę, jeżeli centralnie staniemy do przeciwnika, jeżeli ktoś nie będzie wiedział, gdzie go przebijać, ale słuchajcie, to jest pojazd, można powiedzieć, wrócił po kilku latach i gracze no, nie znają jeszcze jego pancerza, ale ktoś, jeżeli wie, gdzie ten pojazd przebijać, bez żadnego problemu jest w stanie nas przebić. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć na temat tego pojazdu? Wieża tu z przodu niby jest 240, boki 150. Dobra. Gram bez pocisków premium, <laughs> bo zapomniałem ich załadować, ale daję radę. Na ósemkach gorzej to wygląda, zdecydowanie gorzej to wygląda na dziewiątkach czy na dziesiątkach. No na dziesiątkach jest naprawdę bardzo ciężko. No porównując sobie to działo właśnie do Tigera, do dwójeczki Tigera, to Tiger jest niesamowite to działko ma. Dobra, już jest praktycznie po bitwie. No i teraz takie podsumowanie. Czy jest sens, jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, jak najbardziej. Możecie bez żadnego problemu taką maszynę sobie zakupić, czy jedną, czy drugą i czekaliście tyle lat bez żadnego problemu. Ale jak ja bym miał tymi pojazdami grać non-stop i zarabiać, zdecydowanie wybrałbym te nowsze pojazdy, nowsze konstrukcje w porównaniu do tych na przykład takiego, weźmy sobie Buraska, weźmy sobie Ragnaroka, weźmy sobie choćby nawet naszego Lisa, który jest świetnym pojazdem, naprawdę Lis jest niesamowitym pojazdem dla mnie. Tak więc podsumowując, te dwa pojazdy bardzo przeciętnie wypadają na dzisiejsze czasy i to należy mieć na uwadze. Jako kolekcjonerka owszem, ale tak jakbym miał grać nimi non-stop, raczej zdecydowanie bym wybrał coś innego. Tym bardziej, że Wargaming nam rozdaje naprawdę świetne czołgi premium, czy to niszczarki, czy czołgi ciężkie, średnie i wydawać taką kwotę na te dwa pojazdy dla mnie mija to się z celem. Tak więc tak fajnie, że one wróciły, również mogłem nimi pograć, przypomnieć sobie te czasy, ale kiedyś one zdecydowanie lepiej wypadały na tle tych pojazdów, które mieliśmy w porównaniu do dzisiejszej mety. Tak więc na chwilę obecną z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i dla mnie już produkt delikatnie przeterminowany. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!